Hejo, z tej strony Przemek i dzisiaj gierzymy w Terrarię z Xudetem i z Pereimem.
Dobry.
Siemka.
No, no, już się powiedzieliście coś tam, co chcieliście. Siema i kopiemy, nie ma co już zwlekać.
Ja jestem, a to już mi wajchę przejął.
No właśnie. Trzeba kopać.
Wow! A właśnie, ja stoper włączę.
Ja mam ten. Yy, od razu powiem, czemu mam takie włosy, bo mnie żelazko przejechało i
Drewienko.
A ja zapomniałem to powiedzieć.
widać efekt.
A ja się nie uczesałem, dlatego takie mam włosy.
Ja mam ładne uczes. Fryz. Nie kradnij.
To ty sobie zbij tego drzewca.
O, Cooper.
Ej.
Kupa.
Bajo. Zbieramy drzewca.
Nie pokali... Nie tego, jesteś niewierzący czy co, że kradniesz.
Ty, ale my w jedną stronę idziemy. Jak to nie, ja wierzę.
Wow, a właśnie.
Ja wiem, co sobie zjem.
Muszę wziąć kilof. O!
Ja idę po grzybkę.
Właśnie, weźcie sobie escape. Weźcie i sobie weźmy, ustawmy party tutaj, takie nie wiem.
Na który kolor?
Nie wiem, ja wziąłem żółty.
Dobra, jest żółty.
Jej.
Suczol.
I właśnie to jest nasze party.
A, karaoke part. Dobra, ja lecę. Olek, nie biegnij tam, tylko lecisz w lewo z nami.
Wiem, ja tam, ja tam już biegnę do was.
Czekaj chwilę. Gdzieś tam, gdzie jest tak tego, dosyć ogarnięcie, co nie? O, tu jest Cooper, bo widzę. Trzeba się wkopać po nie.
No to się mówi kupa, to nie jest Cooper.
To jest skupa. A jo, masz rację. Tudum.
To the arena. Dobra.
Coś tu nie, już nic nie ma.
Bije drzewo.
Ej, wyjdź stąd.
A, padłem do dziury. Ptaszek.
Tutaj też jest Cooper.
I like trees.
O, Cooper.
Ja lubić.
Tris.
O ty, bandyto.
Tris.
Wynocha mi stąd. Ty bandyto.
Ty.
I lubię nocy.
Ty. Niedługo będzie.
Właśnie, budujemy ten domek co zawsze tego, co nie? Jak graliśmy tego, no tego.
Tak, tak, tak jak, jak zwykle.
Tak kiedyś graliśmy.
Dobra. To ja dalej y, tego. Odtąd, Olek, zacznij da, da, dalej drzewa kopać. I tutaj będzie chata.
Mo- może ty zacznij budować ten dom, mnie jakoś tak się nie widzi.
To ja zacznę. To tylko tutaj musi. Tu musi być. Tutaj, w tym takim zejściu. To wy.
Czekaj chwilę, mniej tego, weź sobie te. To ale się mi głośno zrobiło. Mam nadzieję, że jakoś tego. O, jednak to będzie słychać.
No to powiedzmy bonusy. <laughs> Ale gramy dalej.
Jo. Bra, brat no life. Nie, zaraz ciszy.
Dobra. I tak tu zacznę.
<laughs> Mam taką.
Czekaj, ile to jest kratek? Muszę sobie odliczyć, bo ja nie widzę teraz. Raz.
Albo, albo specjalnie to robię.
A, w dupie, tak, nie będę żadnego liczenia. Tyle. Aha, tak.
Ty, ty, ty.
I czekaj. W takiej odległości. Dobra, i teraz musimy dać tak.
No to wykopię jeszcze te drzewa, bo te kurde wkurzać, wkurzać będą nas potem.
Dobra. Dobra, jest jak być powinno.
No mi stąd.
Ja wyrównam drogę.
Drzewa.
Ty postaw tego workbencha takiego.
Zaraz postawię.
Albo ja może postawię, bo mam trochę drewna.
Zaraz, zaraz zrobię tam dojście.
Yy. O. Pomyliły mi się guziki. Przyciski.
Czekaj chwilę. O, jest, dobra.
Weź wytnij to drzewo na dole.
Już wycinam, już wycinam. Kurde, zakładam sobie drzwi.
Dobra. Dobra, i taką samą odległość z drugiej strony trzeba zrobić. Mniej więcej. No mniej więcej, nie musi być idealnie, ale...
Kurde, dobra.
Nie wiem, co ktoś zrobił, ale widziałem, że...
Ale co?
Czekaj, muszę zobaczyć, co się stało. Trochę dłuższy muszę zrobić trochę.
A tego Hammera zrobimy też.
Dobra, tyle starczy.
Ej, a ściany domu też robić takie szerokie?
Tak, wszystko na dwa razy. Teraz czekam.
Jakie musi być ładne.
Ja, ja muszę zrobić workbencha i muszę zrobić...
Nie, już tam jest zrobione na dole, co nie? Tylko zrób te, te,
Aha, znaczy nie workbencha, tylko muszę zrobić to wejście do góry.
te, no, te schodki.
Te schodki. Dobra, jest.
A też zresztą sobie zrobię kilka. Nie będę taki marnotrawny.
Czekaj, pierwszy będzie... O Jezus.
<laughs> Czekaj, to.
Czekaj, weź to zbij. Dobra.
Już postawiłeś? Tak. A to też...
Teraz czekaj, na, na podskok, czyli w tym miejscu. Tak, to też. I teraz tu na samym szczycie. Dobra.
O nie, skończyło mi się drewno. Idę jeszcze po więcej.
Tak, dobrze jesteś.
Zaraz, zaraz się wkopiemy i sobie zrobimy jakieś eku z tego.
O nie.
Jakoś już mamy jakiś początek chaty.
No, już początek ładny.
Teraz trzeba będzie zrobić zamknięcie. Czyli będzie tak.
Robię. Easy.
Gdzieś.
Ale już, nie, już niedługo nie będzie takich tych, że będzie słychać jakieś strzelanie z drugiego pokoju.
O.
<laughs>
Niedługo to się zakończy.
No.
Ty na trzy budujesz? No dobrze. Okay. Fajnie to wygląda.
Czekaj chwilę. Ja mam pomysł, co tutaj zrobimy.
O, skończyło mi się drewno.
Ja mam ciągle drewienko.
To jakby co, to tam się tego. Zaraz się wkopiemy tam niżej.
No, trzeba zrobić zejście.
Yy, ten.
Ale od dołu, czekaj, zrobimy zejście od dołu, czyli czekaj. Czyli trzeba będzie wy... Nie, tu trzeba będzie zrobić dziurę.
Krzysiu.
I zrobimy zejście takie w dół.
Ty.
Tak?
Yy, tu mam wyżej zrobić, nie?
E, tak, jak najbardziej. Dobra. Się zrobi. Czy, czy jest takie coś. No, a na chwilę obecną.
Y, Ty gdzie?
Noc się robi.
Czekaj, weź to do góry, do góry.
A po co do góry tak?
Albo nie, nie da.
A chcia, chciałem takie tego. Ale dobra, jak chcesz to...
Nie, nie, zresztą może być tak, jak chcesz. To czekaj,
Bo chciałem taki pokoik zrobić, co nie?
to czekaj, to się zburzy tak do góry, żeby nie było. To weź to dokończ, a ja idę do góry tam. I zrób tak, jak uważasz. Ja tutaj zrobię, zablokuję z powrotem, jak było.
O, już słyszę tego, zombiaka.
I idę dokończyć to, czyli na tak. Teraz tak, taki poziom. Tak. Ziup. Dobra, jest pierwszy pokój. I teraz ten pokój trzeba pociągnąć na dwa.
Dobra, to już mam tą kosę, ona też jakoś tego. W miarę.
A i teraz ja muszę... Muszę teraz wejść tam do góry jakoś, czekaj sobie. Platformę. O, fajna platforma, nie?
No powoli zombiaki już się tego, tutaj przychodzą do nas.
Już są? Już jest.
No już drugiego klepie. Ale to drażni.
Czekaj, ja sobie ciutkę ten... A, nie mogę, dobra, nieważne.
To są te sadzonki drzew.
Dobra, zróbmy takie machlojki, bo tutaj trzeba troszkę pozmieniać. Ja oczywiście normalnie nagrywamy dalej, nie ma problemu.
A co ty, czemu już wyszedł?
Muszę coś zmienić w ustawieniach tylko w grze. Ale żaden problem.
Aha, dobra.
O nie!
To trzeba sobie zwiększyć.
Zdarza. O lol.
Coś mnie zepchnęło. Kurde, psy tam hałasują.
Oj! To moje, moje dwa pieski.
Biggie, Schnappy.
Coś zrobiłem.
Ło. Ale kurde, ale klepie im mocno.
Fajnie, już na początku zgon.
Dobrze, że nie wzięliśmy hardcora, bo byłoby grubo.
No, o ja, a ja się wpisałem
Już byśmy... Już, już,
No ty, ja tam sobie kurde bezpie-, sobie grzecznie tam siedzę, akurat coś mi spycha nagle.
w jakiejś tam dziurze. I chwileczkę muszę y, <laughs> ogarnąć pieski.
no to ogarnij je. No co to, to tego. O, <laughs> myślałem, że to zombie wbił i tak otworzył sobie drzwi. A byłoby fajnie i byłoby śmiesznie.
Dzień dobry, już powróciłem.
Mhm.
Były drobne problemy, ale już jest dobrze.
Zebrałeś moje kół?
Nie wiem, tam tylko chyba kasa twoja leżała.
A, no tak, no to chyba. Nie wiem.
Dobra,
O, latające oko. Oko Saurona. Dobra, czekaj, muszę się schować. O, tu przynajmniej zrobił ładnie pokoik.
chodźcie, może się wkopiemy zaraz po tego, pod ziemię.
Ale to czekaj, czekaj, bo musimy z domku mieć zejście w podziemie, żebyśmy nie musieli wychodzić na dwór, rozumiesz?
Mhm, wiem.
Dobra.
Pierwszy pokoik muszę zrobić, czekaj, zejdę sobie po workbencha.
Ma,
Właśnie, ja mam te świeczki, co nie?
Aha, to też bym później musiał, a to sobie zmienię później. Czekaj.
Chodź po świeczki. A czekaj chwilę, za dużo, za dużo. Wszystkie ci wrzuciłem.
Ech, czekaj. I coś ja miałem teraz zrobić, muszę się zastanowić co. A to się z drewna robiło przecież.
no, zombiale jestem.
A nie, dobra, już nie bardzo.
Zombiale.
Ale też mogę sobie świecić.
Kurde, zostałem. Ale i tak mam jeszcze wpip życia.
O nie!
Ja mam sześćdziesiąt siedem świeczek.
Uważaj!
Ej!
Sorry! Kurde.
Olek.
Do góry to będzie le- lecieć za tobą, uważaj.
Oko, tu już jest zbije to oko.
Ile masz jeszcze życia? Właśnie, weź daj te party z tego.
Że cię tam niestety kret...
Oj, oj, oj.
Yy, to we...
Ale nie otwierajcie, nie wpuszczajcie tego środka.
Weź daj party, bo nie widać, ile masz życia.
Właśnie.
No to powiem wam tak. <laughs>
O.
Blisko było, ale żyjesz.
Nie, nie zaskoczę. Dobra, teraz tak. Tutaj muszę podejść i tu zrobić.
Ja tam trochę kopię do dół już.
Bum. Ale nie tu! Nie tu, wróć się.
Nie tu?
Nie, po, nie, nie od razu pod naszym domkiem zejście tak w dół.
Tutaj obok, takie tego zrobić, co nie?
Tak, takie obok.
Czekaj chwilę, ja wiem, o co ci chodzi. Takie coś, co nie?
Tak jak, tak jak zawsze, tylko żeby z tego było dojście do domku, żeby to... No właśnie. O, czekaj, z domku się zrobi dojście na to.
Nie, to nawet nie trzeba dojścia robić, co ty dajesz? Tutaj już
Nie, a nie dojdą, chociaż nie. Jak to dość wysoko jest, to nie trzeba. Dobra, Przemek schodzi w...
Nie, nie przeskoczą to.
A nie wyżej? A nie, a nie zrobię...
Czekaj, nie.
Aha, o, dobra.
Kurde, no żeście mi to postawili, że nie...
Czekaj.
Ale chodziło mi
A, no tak, można przejść tak.
Teraz jest lepiej.
Daj mi sieciuszkę jakąś.
Dobra, i ten Olek.
Właśnie, drewno by się przydało, tak w ogóle.
Ja mam drewno.
Masz, ciur.
Przemek, ja, ja mam drewno jakby co.
Masz.
To ci daję.
Mhm.
Przemek się ciur.
Dawaj, bo... A dobra, jeszcze wyrzuciłeś.
Masz, masz drewienko. Yy, a.
A ja muszę tak. A Przemek tam kończy to. A ja teraz tak, ja się zajmę chatą do końca.
Sobie pokładam jak tu jeszcze trochę. Tutaj to. Potrzebne.
Dobra, jak mam drewno, to zrobię tutaj ten, ten.
I teraz tak zrobimy w takim razie takie mapy.
Ile to jest kratek?
No właśnie.
No nie.
Czekaj, bo ja zaraz tu postawię. Czekaj, zaraz tu postawię ten. Żebyś mógł.
Odtąd liczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden. Dwanaście kratek w tamtą stronę.
I teraz tak, tu będzie wejście. Raz, dwa. A, tutaj trzy. Dobra, trzy starczą.
Chcesz się lać?
Tu będzie taki pokoik.
Chcesz się lać? Tyle mów.
Taki mini.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
O kurde.
No i o to mi chodziło.
dziesięć, jeden, dwa.
Raz. O, dobra, jest gites.
Jeszcze raz nawet tu zrobię tak.
Uważaj.
Jeszcze raz. To nie.
No.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
A,
Ty, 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 nie
osiem,
muszę zejść po ten.
przesadzajcie mi tutaj, kurde, ile ich tu jest?
dwa.
I teraz tak. Dobra, muszę postawić sobie. Teraz to muszę zrobić to.
Oj, szybko buduję. A właśnie, tu świeczuszki trzeba popostawiać.
Okej, jest sam raz.
Ale dobra, zaraz już koniec nocy.
Już się skończy. Teraz tak.
Oni to sobie tak robi. O.
Teraz czekaj, jakie to jest dojście? A, to postawmy może tak. Albo nie, postawmy tak.
Mogę sobie łuk zrobić z, z drewna.
Tak, dobra, i teraz to trzeba zburzyć.
Gdzie są te? Raz, dwa, trzy.
Ja poczekam trochę, aż tutaj coś ogarniecie.
No.
Chwilę.
Tak, i teraz to muszę zburzyć. No, dobra.
Dobra.
Teraz to trzeba pociągnąć.
Takie S O S bardziej.
Dobra, niech się dzień już kurde robi.
Teraz czekaj, to było przed tym w dół schodziło. Czyli ile...
Ty, frajerze, ty, nie wiesz.
A, równy... Czy to się... To się zaczęło...
Lol, on tak wysoko skacze jednak. Trzeba to wtedy tego ogarnąć.
Mhm, czyli tu i to potem w górę idzie, dobra.
Też się zdziwiłeś?
Ała.
Ty.
Czekaj chwilę. Chodź go z tego sklepać.
Dobra, jest gites. Teraz czekam, żeby...
Tak, zrobimy takie podkopy bardziej.
I teraz tak, to do góry pójdzie. O właśnie, o to się rozchodziło.
Stąd już nie skoczę.
No hop, hopa. No może zrobimy tak, tak to będziemy do jutra.
Teraz jest ładnie.
O, jest, akurat dzień się robi z tego co widzę.
Dziupa dziupa, ha, dziupa dziupa.
Dobra. Czy to jest równo? Tak. No okej, sam raz, teraz tutaj. I teraz zrobimy zamknięcie.
Ale czekaj chwilę, to gdzie tu chcesz wejście? Z tej strony.
Spokojnie, nie, wejście zrobię tak jak tutaj, jak w tym pierwszym, tylko sobie tak na razie układam.
Aha.
Dobra. I żeby był równo.
Ale trochę sfe-, sfejlone jest to.
Nie, nie! On nie ma być równo. To nie ma być równo. Ten pierwszy. To nie tu, Olek.
A nie mi chodzi tak, że nie da rady podskoczyć. Czekaj chwilę, tylko...
Ale jak ci nie da rady podskoczyć, o co ci chodzi?
No tak, żeby... O kurde, te latają te oka.
A drzwiczki co ja zrobiłem? A dobra. Naprawimy to zaraz.
A to nie musi być tak, że na równym poziomie. Albo wiesz co można zrobić?
Też fajnie by tak wyglądało.
Można w, w, w ostateczności...
A nie lepiej tak zrobić?
Czekaj, zaraz się zastanowię.
Zobaczcie.
Co ci teraz?
Tu drzwiczki postawić? Hm.
Nie, nie o to chodzi.
Dobra, to oko odleciało.
Nie o to, Olek, chodzi, zamknij to.
Jak chcesz.
Przemkowi chodzi o to, żeby tu było równo, czekaj.
No, żeby tam jak podskakujesz. No, tak fajnie by wyglądało. Dobra, idę po drewno.
Aha, wiem o co chodzi, że tutaj chopasz,
Już
Ale to można to, można to naprawić, czekaj.
że tutaj hop dalej walisz.
Weź, Olek, jedną warstwę tu zetnij. Albo dobra, ty, ja, ja to zrobię już. To tu z drugą stronę zrób. Jedną warstwę Z ściągnij. I potem ściągnij jedną warstwę równą. A ja tutaj, tu też ściągnę jedną warstwę. Tak. I zostawię jedną warstwę od dołu, zobaczymy, czy da radę tak. No, bez problemu.
Mm.
Tak. Teraz jedną warstwę tu się ściągnie.
Kurde. Jaki bubel, zgiń.
Przydałby się lepszy toporek.
No wiem, dobra. Teraz muszę czekać, muszę zbudować jeszcze jedną itemkę.
Potem się to zdobędzie. Na razie nam to styknie.
Ja na razie musi wystarczyć. To, dobra, teraz. Nie to! Oj, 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 oj. Oj, Olek, weź mi sypnij drewna. No, dzięki. Bo muszę mianowicie ten itemek zrobić. No, no to.
Mm.
Dzięki.
Jej, mamy dzień. Jest świt. Nie, tych takich drzew nie. Tych większe trochę.
To jest wyrównane, a tam się wyrówna. Bom. Bom. Bom, dobra. Jest, o to chodziło.
O, tu wysokie drzewa są. Się je zetnie. Właśnie takie drzewa to są bardzo niskie, nie, nie klepcie ich, to się nie opłaca.
Ale jak mają stać, to, to lepiej zasiać, żeby dużo urosły.
No ale to wtedy będą znowu małe, to bezsensowne.
Musisz to ogarnąć.
Nie słyszę się, co mówi.
Olek tam, wiesz, mikrofon go wyciszył, bo <laughs> wiedział, co powie.
No ty. Nie pyskuj mi tu.
Mikrofon go uspokoił.
Synek. Bo znowu cię żelazkiem przyjadę. O kurde, to to wpuść.
Nie. Ej, no i czemu że się spulował do góry?
Jo ja.
Ty.
Toż to nie ja.
Ja chciałem, chciałem je zabić, a ten mi je bierze byle gdzie i... Ale
Nie.
Co ja?
mówię, że ja chciałem zabić to, ale ty żeś...
Co ja zrobiłem?
No, że się spulował do góry i zginąłem, lol.
Nic nie zrobiłem.
Ale kto spi teraz?
<laughs> Co?
Ja nic nie zrobię, żeś po co ci, żeś je zgarnął do góry.
No to co miałem zrobić?
No. Co?
Może miałem zrobić?
No.
Dobra.
Bardzo, bardzo cię przepraszam, Szymon.
No miałeś nie podchodzić miałeś, masz oczy.
Wiedziałem, że muszę tak zrobić od razu.
Co? No. Dobra. Dzień się robi, panowie, a to oznacza jedno.
Co?
Co ty wygadujesz?
Że będziemy się z państwem
Co ty wygadujesz?
A jo.
po...
Czekaj chwilę, tylko...
I teraz od razu leci tam, kurde, minus sto subów.
Ja muszę tylko przyjść do was, ale...
I masz, masz na minus sto ten. Subów.
Zamknij się. Zamknij się. Dobra, no ej. Dobra.
Co ja w tym się miejscu wylaguję, nie? Tak zacnie. No. No to z tą chwilą...
Na tym... Z tą chwilą, z tą chwilą, z tą chwilą, więc co ty gadasz w ogóle?
Dobrze, no to niech będzie w takim razie po twojemu.
No, po mojemu, a jak mówisz po mojemu?
Wszystko po staremu.
No nie wiem, ty mi powiedz. <laughs>
No dobra, no to widzimy się niedługo oczywiście, znowu będziemy nagrywać, maniaczyć.